Szukamy sobie złodzieja, jest ze mną moja siostra Lilka, przedstaw się.
No, siema. No, dobra.
No to my rozpoczniemy szukanie złodzieja z Tuzmer. Kurdelak.
Najpierw idziemy do tego domku tutaj. Tak, to jest ten. Nie, ten.
Złodziej! Złodziejku! Cip, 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 cip.
Zobacz tam na tej mapce, czy jest P1, czy P2 też. P1, dobra, idziemy na następnego. Tu go niestety nie ma.
Dobra. Więc idziemy do następnej mapki. Czekaj, gdzie ona jest?
O, pamiętam tu jeszcze jego resztę, czekaj, zobaczymy.
No ja go widziałem na jednym filmie. Chyba to był jeszcze u góry.
Tak?
No.
Tutaj chyba Lega lotła kiedyś, jak widziałam na filmie, jak jakieś magii były. No, był to.
O, tutaj, tutaj kiedy.
Tak, wiem. Dobra, idziemy dalej.
Nie ma go farciarz. Ukradł mi 20 zł i nie chce oddać.
Zobacz na mapę, zobacz na mapę. Tuzmer, Tuzmer, Tuzmer.
Tuzmer jest tutaj.
To idziemy teraz... Gdzie? Tam do góry chodź. Co?
Dobra, do góry. To jakiś domek, zaczekaj.
To nie ten, to chyba ten był.
To ten. Tormiadusa. Tu.
Kurczę, złodziei do domu przyjmować.
I u góry jeszcze, dla pewności. No i dupa, nie ma go, jakiś kotek. <laughs>
Teraz idziemy, wiem, pamiętam, nie pokazuję nawet mapy.
Pokażę wam moje Q.
Wykazuje się swoją pamięcią. To był tu.
Jakaś papuga uwięziona.
Jezus. Nie kurczę, to jest wyjście do Tuzmer.
A nie, to jest wejście tam. Gdzie ty idziesz?
Nie, tylko sprawdzam.
Dobra, tu to jest wyjście. Dobra.
Był, pokaż?
Mapka, mapka. Tu.
Tutaj, P0, no okej, to szukamy. Czekaj, coś tam do nas piszą. Honor Gofle, grupa na mnie się będzie skupiać. Złodzieja szukam.
Aha, nie, myśli, że jest na filmie. <laughs>
Jest.
Dobra, chodź już.
No idę, weź się nie drzyj. Pokaż mapę.
Mapa.
Na lewo do tego domku, wiesz tam, okej.
Tu, tutaj, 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 tam gdzie jest drabinka. O, jest tutaj gdzieś. Tu, tutaj, tutaj, tutaj.
Nie, tu też było. Nie, bo są strażnicy, to by go to nie mogło być.
No właśnie, straniczy by mu kurwa cios krytyczny zasadził.
Questów nie robię, bo są głupie. Niektóre są fajne, niektóre nie. A w piwnicy jeszcze, bo może mu wino podkraść. A to u tego alchemika jest quest na te, żeby zbierać takie coś z galaret.
Możliwe.
No bo tutaj galarety są, no to...
Mapa.
A, mapa, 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 mapa. Czekaj, ja sunę tu kapturę.
Dobra.
O, widzisz?
No. P0, okej.
Tam przy ławeczce.
To jest tu? Nie, to nie jest to. Wyjdź, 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 wyjdź.
To nie jest to. Złodzieja nie stać na...
No, gdzie przy ławeczce? To jednak było tam.
No, to trzeba tam było dół. Ok, idę w końcu ten level dobić, żeby nikt mnie nie dedł. No to życzymy ci powodzenia, ty nobie.
Czekaj, zaraz to tam napiszemy.
I my nie lubimy LB.
Ale to nie napisało.
No trudno, są lagi, dobra. Mapa. Czekaj, tutaj jest to, czyli tutaj. O!
To jest to? Dobra, okej, może być. Już masz quest do Cudmer, ale nie robimy chyba jeszcze, co?
Może nagram, a może nie. Tak, a czekaj jeszcze do góry.
Wiem przecież, Andrzej, nie wariuj z tą myszką.
No co za no, myślałem, że to już on.
<laughs> Wiesz, marzenie. A u nich jest taki quest z ortografią na późniejsze level. Jezu, jaki on był trudny.
No ja go...
Nawet Lunka by nie zrobiła. Dobra, daj tutaj. Tu.
Dobra. O, a jeszcze tam.
To na... O, tam? Zawsze tam chodziłam na biuro i go nie było, to... Aha, wiem.
A czekaj, gdzie to było? Tutaj to było? A tak, to tutaj.
Tak, tutaj.
Dobra, kamienica jakaś.
A co?
Kafel!
Oby w ogóle on był gdzieśkolwiek.
O, jaka...
Nie próbuj nawet robić questa.
Ja... Ale nie, ona mi się spodobała. Baby. Hey, baby. On może być wszędzie. A pamiętam, jak sobie u niej kupowałem taką kawkę czarną.
Zobacz, który tam jest jeszcze poziom ma być.
Tam jest P, poziom drugi.
Poziom drugi.
A wiem chyba gdzie.
To jeszcze nie tu.
Gdzie jest tutaj poziom? Tutaj jest chyba poziom drugi. O, jest.
Tak, dobra.
Dobra, tutaj nie ma.
A skąd wiesz, może jeszcze tam będzie z boku gdzieś.
No i dupa.
No.
Uff, Boże.
Ty sobie teraz pokaż EQ, jakie masz, a ja sobie będę wysypać.
Taki naszyjnik. Taki pierek. Taki zajebisty łuk z Hero Questa. Zajebisty.
No.
Taka zbroja zajebista z Hero Questa.
Przeszkodzę ci chwilowo.
Zajebista. Dzięki.
Dołóż sobie tych strzał.
To nie jest takie zajebiste jak z Hero Questa, ale jest.
Dołóż sobie strzały, te 50. Dołóż te strzały.
Nie stać mnie na strzały. <laughs>
Dobra, idziemy gdzie teraz? Pokaż mapę.
Mapa, mapa, cię zje. Tutaj, zaczekaj, tutaj te dwa domy.
Okej, to proste będzie to znaleźć. Daj tam to na bok teraz. To jest chyba tutaj.
To jest chyba tutaj. No, miałeś rację, eta, jakieś mapki uważam.
Nie.
Węgielek!
Z tego co pamiętam, był Werbin na jakimś evencie.
O, no właśnie, na jakimś O nie. Dobra.
Chowa się u jakiejś gospodyni.
Spoko, jeszcze go kiedyś znajdziemy.
7 minut, limit jest 15 na Camtasia. Na razie to nagramy dwa filmy w partach.
To... Partach. Ile zdążymy, to ile. Dzisiaj wejdzie na pewno pierwsza część na YouTube.
To
Dobra, zaczekaj, może następna mapa. Tutaj,
teraz idziemy gdzie? Port?
port, tutaj port Tusmer. O, mało ma jak w porcie, Boże.
O to. Dobra, jakieś. Damy radę.
Hej, baby, hej. Przepraszam, że śpiewałem. Ja zawsze marzyłem, żeby śpiewać.
Nie możesz się bez klucza, dobra, daj tam, bo są właśnie te przejścia przez mapki, wiesz.
A czekaj, bo...
Wiem, gdzie idziemy, tam na P1, tak.
Chodzi... Lilka, nie podniecaj się. <laughs> Ona ma dzbanek na głowie! Patrzcie to! Rozbijaj jej.
Tu był tylko P1? Zobacz. Zobacz, czy był tylko P1.
Nie, idziemy i tak.
Dobra, jak tam sobie chcesz.
Bo skąd wiesz, że nie dodaje nowego respawna?
Stąd wiem, żeby już jakieś forum było.
Mam tutaj smarowany znowu.
Sorry, ale Pietrucha do nas wszedł, a my Pietruchy za bardzo nie lubimy. I musieliśmy z... Andrzej, lag jakiś jest. Nie lubimy za bardzo Pietruchy, bo Pietrucha nas czasami denerwuje i to nawet bardzo nas denerwuje. I właśnie tu taki wlazł, taki wielki dryblas i powiedział, <laughs> że znowu tego Margonema gracie.
Dobra, cicho.
No i teraz gdzie, Andrzej? Pokaż mapę.
Mapa, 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 mapa. Dobra, tutaj schodzimy i tu stoisko. Tutaj. Dom Smajry.
Piwnica.
No fucking shit, nie ma. Mnie wkurzy złodziej, jego nikt nie szuka i musi gdzieś być.
Może w wiosce rybackiej, ale to sprawdzimy potem. Przejście do wioski było z portu chyba, nie?
No.
No to pójdziemy do wioski rybackiej.
A czekaj, jeszcze nie przeszukaliśmy całej mapy. Dobra. Schodzimy tutaj, jeszcze tutaj, zaczekaj. Tutaj wchodzimy i dom Sims.
O, tam się takie rzeczy kupuje chyba. Nie, to nie tu.
D.
<laughs>
D.
Porozmawiaj z nim. Do 100 piorunów nie używaj takich słów przy dziecku, ej! No przejdę przez to przejście.
A 100 piorunów zrobi Zeus.
A tam nie...
A, mapa, mapa, mapa.
Mapa, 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 mapa. Co? Nie, to na dole jest. Andrzej, gdzie ty szukasz?
<laughs> A, tutaj, dobra, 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 dobra. O, tutaj.
O, tutaj. Dobra, jak już tam wiem, jak to wygląda, bo pamiętam, na Biresie tam często chodziłam. Fucking shit.
No leć na Magradit nobie.
Który to, który to, który to?
Aha, Storm go zabił.
<laughs>
Storm go zabił. Trolololololo. <laughs>
Mapa. Na dole, Andrzej, ty się ciągle patrzysz do góry. Idziemy tam dalej.
To jeszcze. Marynarz Zacha.
Zahak to Zaha go utworzył jako <laughs> jak haksy sobie w grze robił, jak zawsze Zahak, ahoj marynarzu, dobra.
To. Spadaj, marynarzu.
Tutaj jest? Myślisz?
Tak, to tutaj. No nie, no zawsze, no ja pierdolę.
Nie ma.
Fuck forever.
Dobra, daj tam na mapę.
Dobra, mapa tu zmy.
Tutaj P1, P1.
Dobra, no to idziemy do góry.
Okej, to daj mi, nie?
What the fuck, tędy nie przejdziemy.
What the fuck?
Tędy nie przejdziemy. Idź tam, gdzie moja...
A właśnie nie, bo tamtędy trzeba było iść.
Nie kłóć się ze mną, bo w ryj dostaniesz.
Teraz ty dostaniesz w ryj, jak się nie uspokoisz. Widzisz, tędy trzeba było iść. To jest ten dom.
Jesteś tego pewna?
Definitywnie.
Petrycja. 11 minut, będzie obróbka trzeba robić. Bo obróbki są bardzo fajne.
I ty chciałeś to na przyspieszeniu robić?
Spoko, mamy jeszcze tam 3 minuty left, 4 minuty leftu. Zaczekaj teraz. Port, tutaj byliśmy. Aczkaj.
To na wyspę, nie? Rybacką. O nie, sorry, my idziemy na kamp prawego. Z przyzwyczajenia Andrzej.
A tutaj wszystkie już? Czekaj, wszystkie? Tak, wszystkie.
Tak, teraz rybacka.
Dobra, rybacka, dobra.
Ej, do rybackiej się tam wchodziło? Jesteś pewny? To mi się wydaje, że tam do latarni się szło.
No to, a dobra, ale chodźmy tam poszukać.
Do rybackiej to w drugą stronę.
Tutaj będzie trzeba kraby omijać.
Bo będą nas atakowały.
Poczekaj. Latarnię wybrzeże.
Latarniane. Do góry.
Zaczekaj tutaj, w tym domu. To już wiem, bo tutaj mało jest domów, do których można wejść.
Armaty do nas mierzą.
Ja już widziałem kilka razy go w stodole, ale na filmach. <laughs> Po prostu jest...
To się tędy szło? Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. O.
To tu.
No, dom stajnia.
Stajennego siodło.
Może góra, o.
Nie ma.
Dupa.
Fuck.
A, właśnie, pozdrawiam pióra.
Do stajni. No i komandosika.
Tak, komandosik jest bardzo fajny. Napisałem dla niego życzenia. Bo zrobił taki fajny konkurs, dostanie ktoś 5M normalnie. A kto by nie chciał zrobić 5M na klasiku? Debil.
Robię.
<laughs> Jaki brzydki.
Tak jak ty. <laughs>
Masz ryj jak stodoła.
Ja się nie będę obrażać.
Lajkujcie, subskrybujcie, a będzie wam dane.
Bóg zapłać. <laughs> Dobra, daj tą mapę, bo nie wiem, gdzie mam lecieć.
Dobra, jesteśmy tutaj wyszliśmy.
Latarniany, latarniany. Latarnia. Do latarni tamtędy się lazło. Trzeba ominąć kraba.
Nie, to tam się idzie do latarni.
Nieprawda.
Prawda?
Nie.
Tak.
Tędy?
No, nie pamiętasz już? Pamiętasz, jak chciałaś dojść do latarni? Ja tutaj...
Nie, nie tędy.
Ja tu...
Mówię ci, nie tędy się szło. I kto miał rację? Kto?
Ja.
<laughs> Nie, właśnie nie było ja. Uwaga, limit zaraz się kończy. Ej, Andrzej.
Dobra.
Andrew, Andrew, Andrew.
To by było na tyle. Zapraszamy na drugą część.
Cześć, no właśnie, to zapraszam na drugą część, bo już mamy limit, mamy teraz 14 minut 41 sekund, a limit...
Dobra, już się nie podniecaj.
No, to zaraz czekajcie na drugie, no, bo zaraz drugie będziemy wstawiali, no.
Nara!